Witam koleżanki, witam kolegów. Podjąłem wczoraj decyzję, że kończę loty. Kończę loty, nie ma sensu się użerać z chorymi. No z tym po prostu chorym sezonem. Po wczorajszym locie zrozumiałem, że nie mogę ufać po prostu ludziom, którzy są odpowiedzialni za puszczanie gołębi. No niestety, tak jak widać, no połączyłem już dzisiaj samiczki z samczykami, niech sobie siedzą. Tych gołąbków jeszcze troszeczkę jest, bo powracało. Także będą miały szansę jeszcze się wykazać, powalczyć. Na pewno nie jest źle. Dzisiaj rano też doszedł gołąbek jeszcze jeden. O, ta samiczka. Także widać, jest zmęczona. No i tyle. Trudna to była decyzja. Bardzo trudna, bo całą zimę człowiek czeka na to, ale niestety szkoda mi tych gołębi, szkoda mi tych gołębi. Nieodpowiedni ludzie są najprawdopodobniej na stanowiskach, bo inaczej nie można tego nazwać. No wczoraj taka była ulewa okropna, gołębie zostały puszczone. Nie miałbym nic przeciwko temu, tylko że z lepszych w tamtym sezonie po prostu warunków pogodowych gołębie potrafiły wracać do domu w kabinie, potrafiły być loty skracane, no ale po prostu kto inny mógł na tym wtedy skorzystać i dlatego to się tak działo. <clears throat> Mówię jak jest, nie owijam w bawełnę tutaj, bo trzeba o tym mówić głośno, trzeba mówić o tym głośno, hodowcy. Tak jak mówię, ja tutaj jeden się zdecydowałem może na temat właśnie mówić taki, ale takich jak ja hodowców jest 80%, z tym, że no nie każdy się udziela tam na internecie. Każdy to gryzie w sobie. No zobaczymy, co będzie dalej. Ja kończę. Kończę z tego powodu, bo szkoda mi gołębi. No niestety ja jestem miłośnikiem ptaków i jeżeli te gołębie są puszczane w deszcze i inne takie pogody, tak jak wczoraj lało cały dzień, gołębie przemoczone, No niestety, ja hoduję dla hobby, nie dla pieniędzy, dlatego no zdecydowałem się te ptaszki oszczędzić i będziemy się bawić za rok, a teraz trzeba będzie się wziąć za przygotowanie gołębi młodych. No niestety. Trudna decyzja, bardzo. No ale myślę, że gołąbki mi się za to wdzięczą w przyszłych sezonach. Tak jak to mówię. No niestety lot jest każdy jeden ciężki u nas. Gołębie są wypuszczane z premedytacją, ponieważ no można usłyszeć tak, że takich lotów chcieliśmy, to takie loty mamy. O! Tak to, koledzy, wygląda. Dlatego koniec. Ja mówię, ja nie leciałem nigdy na wynik. Z racji tego, że nigdy nie obliczałem koeficjentów. Nigdy nie patrzyłem, czy mam jakiś wynik, czy dany gołąb mi coś osiągnął. Nawet gdy zrobiłem wysoko wynik w Polsce na młode, raz i drugi, to po prostu było to składane przez człowieka, który obliczał i mnie uświadomił, że mam wysoko wynik w Polsce. Ja nawet o tym nie wiedziałem, z racji tego, że no tak jak mówię, nigdy tego nie pilnowałem, bo nie, powiem tak, mam ręce, mam pracę zawodową, pracuję, zarabiam wystarczające pieniądze, żeby przeżyć i utrzymać rodzinę, a gołąbki to miało być odskocznią od tego wszystkiego, hobby, zabawą, żeby pobawić się z kolegami w oddziale, porozmawiać jeden do drugiego, wygrać z kolegą, pośmiać się, wypić piwko. I tyle. Dlatego no kończę tą zabawę z tymi gołąbkami. Gołąbków mam coś ponad 30 delikatnie. Także no na tą chwilę brakuje mi około, z tego momentu co zaczynałem, 50% gołębi. Jestem po 8 lotach, po 500 ciężkich 4.
Powiem tyle. Z sezonu tego, chociaż był ciężki, jestem bardzo zadowolony. Potrafiłem łapać czołowe serie, pomimo młodej hodowli, pomimo wszystkim przeciwnościom, wszystkim tym rzeczom, które no, były na nie. Dawałem dobrze radę. Uważam, że gołębie, jak i moje prowadzenie ma sens. Uważam, że moje produkty także mają sens. Tylko po prostu no, muszę sobie obstarzyć stado. Przy takim prowadzeniu, <clears throat> jak jest na tą chwilę i przy tym sezonie nie mam szans tego zrobić. Dlatego odpuszczam, żeby nie wygubić do końca tych gołębi. No i tyle. Naprawdę ciężko było mi podjąć tą decyzję, ale drodzy hodowcy, no dla mnie gołębie są ważniejsze. I tyle. No, nie będę ich męczył, nie będę ich męczył, bo mi ich szkoda. To trzeba nie mieć serca, żeby coś, co się kocha, męczyć. Tak jak to robią wszyscy inni. Ale być może to jest taki plan, żeby troszeczkę <clears throat> oddział rozbroić, przygotować sobie na kolejne lata, bo tu nie ma innego planu, tylko jest tak. No widzimy, jak ten gołąb wygląda też. No niestety, nie pozwolę na to, żeby tak gołębie moje wyglądały. Ja hoduję, tak jak mówię jeszcze raz, dla hobby, dla zabawy, nie dla pieniędzy. Wystarczająco, tak jak mówię, mogę zarobić sobie własnymi rękoma, a moja hodowla to miała być odskocznią. Dlatego trzeba mieć to głęboko w. I no, wczorajszym puszczeniem doszło do mnie to, że gołębie są w nieodpowiednich rękach, trzeba podejmować samemu decyzję. Niestety nie można liczyć na to, że no nie można zaufać po prostu ludziom, którzy się tym zajmują. Oddział cały ma baty, calutki, no. Także rozmawiam z hodowcami, rozmawiam z kolegami. Każdy ma te same zdanie co ja. Być może z 20% tylko nie będzie miało tego zdania, będzie miało inne. No ale te 20% wiadomo już, które to będzie 20%. Naprawdę te PZHGP, no troszeczkę, kurde, muszą się wziąć chyba, żeby coś tutaj zmienić, bo Ta samiczka wróciła dzisiaj, tak? Widzimy, jak wygląda, a jak to odczuwa, to możemy też się domyślać. Bo taki jeden z drugim po prostu siedzi sobie w domu, puści gołębie, mówi, że takie loty są potrzebne. To jest katowanie gołębi, tu nic nie jest potrzebne. Poza tym w tym sezonie zginęło bardzo dużo dobrych gołębi, nie tylko te najgorsze, bo po prostu no, im się nie udało, nie przeżyły, nie doszły. <clears throat> I taka to jest selekcja. W tym roku zrobiliście po prostu selekcję, ale na dobrych hodowców, żeby wyniszczyć, wyciąć ich i przygotować sobie najprawdopodobniej podłoże. <clears throat> Tak jak mówię. Ja czemu gołębie wkładałem? Ja bym tych gołębi nie wkładał, ale tak jak mówię, ufałem, bo wiedziałem, że w tamtym roku no po prostu potrafili pojechać na miejsce wypuszczenia gołębi i nawet nie czekać do dnia następnego, wracać, no bo no, pogoda im nie pasowała. No i tak to wygląda. A tutaj puszczane są gołębie w wichury, w deszcz, grad itd. Itp. Także koledzy hodowcy, ja kończę ten sezon gołębi dorosłych i czekam na gołębie młode. No i zobaczymy. Nie mogłem podjąć innej decyzji niestety, no jak taką, jak podjąłem. Tak jak mówię. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Coś tam, jakieś filmiki będę kręcił co i raz. No, czekamy, tak jak mówię, na loty młodych, przygotowania. I tyle. Także jeszcze raz pozdrawiam wszystkich, wszystkim życzę lekkich lotów, miłych lotów, jak najmniej strat gołębi, mądrych ludzi w zarządzie. Ale są i tacy, bo 3/4 oddziału wczoraj nie leciało, potrafili loty odwołać, przełożyć, ewentualnie skrócić.
No u nas tego nie potrafili. To znaczy potrafią, tylko wtedy, kiedy, no wiadomo, kiedy odpowiednie osoby na tym zyskują. <clears throat> Ja mówię jak jest, szczerze mówię i nie owijam w bawełnę. <clears throat> I tak to wygląda. Tylko ciekawe, czy pomyśleli w ogóle te osoby, z czego będą robić sami wynik, skoro nie będzie gołębi. Najprawdopodobniej będą liczyć, że ludzie się wywalą, oni będą mieli łatwiej. No nie, łatwiej nie będziecie mieli. A karma wraca. <clears throat> Przeważnie zdwojoną siłą. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczyska. No i jeszcze spojrzymy tutaj na młode. Tak na szybko. Tak jak wiadomo, na wcześniejszych filmach mówiłem, że nie sprzątałem, ale pomimo takiej wilgotnej aury, jakie mamy i pogody, to kał widać jest suchutki, jak pyłek. Także nie ma problemu z młodymi. Drodzy hodowcy, co chcę wam powiedzieć, bo tam trafiają się tacy <clears throat> ludzie, którzy po prostu czekali na to, aż mi się noga potknie. No i od razu wyjeżdżali z jakimś tam tematem, że ja tam nie mam pojęcia, że nie powinienem jeszcze nagrywać, nauczać. Także sprawa wygląda tak. Do jednego i drugiego chcę powiedzieć, że ja mam kontakt z trzema mistrzami Polski, bardzo dobry, bo są to moi przyjaciele. Mam kontakt z wielu ludźmi, którzy są bardzo dobrze lotują, nawet na tle okręgu kilka lat. Także ja wymieniam swoje poglądy, zdania i wszystko to, co mówię z hodowcami z górnej półki. I więc to, co ja mówię, <clears throat> ma po prostu jakiś tam sens, bo no bo po prostu to, co ja się dowiedziałem, chcę się podzielić z wami, koledzy. <coughs> Przepraszam, nie jest to koronawirus, jakby co. I także, no, mi tylko brakuje gołębi, bo mam za młode stado, a z wiedzą to pewnie nie jednego przewyższam. Także spokojnie, spokojnie, nie martwić się o tym, że za wcześnie jest na nagrywanie takich filmów i dawanie porad. Podejrzewam, że na pewno <laughs> większość z Was z tych porad korzysta, ale już pomijajmy to. Także na spokojnie, bo wszystko to, co ja mówię, ma sens, jest to potwierdzone praktyką wieloletnią mistrzów nawet Polski. To tak pokrótce. I teraz co chcę Wam takiego powiedzieć, hodowcy, U mnie się to sprawdza, tak? Wiadomo, teraz mamy taką pogodę, jaką mamy. Gołąbki mogą złapać jakieś tam problemy z oczami, spuchnięte, mokre oczy. Także jeżeli coś takiego będziecie widzieli, pierwszy symptom, nie dajemy żadnych antybiotyków, tylko wspomagamy się czymś takim jak rywanolem. Zwykły rywanol w płynie. Ja zaraz Wam pokażę jaki. Moja żonka tam, proszę, karmi gołąbki w ukryciu. <laughs> No tam mamy kilka parek takich, na których nam zależy, żeby były 100% pewność. Także o taki rywanol w płynie, koszt jest około 9 zł. Podajemy 1 ml na litr wody przez 3-4 dni można dać. Jest to środek przeciwbakteryjny. Bardzo fajnie sobie radzi z pierwszym takim symptomem, jeżeli coś się dzieje z drogami oddechowymi. Także koledzy, polecam to stosować. I nie potrzeba naprawdę antybiotyku. Gołąbkom przejdzie na pewno, jeżeli będą mieli problem jakiś z okiem czy coś takiego. Kolejna sprawa. Tutaj hodowcy mnie pytali w sprawie tych kropli żołądkowych. Tak, oczywiście, czy można leczyć? Można leczyć, nie tylko zapobiegać. Ja bynajmniej wyleczyłem stado tym. 5 ml na litr kropli żołądkowych dajemy. Też można dać przez 3 dni. Jeżeli mamy taki trudny przypadek, że gołąb po prostu nie trawi, no nie pobiera już w ogóle pokarmu, ni nic, możemy do wola bezpośrednio dać w ilości 0,2 ml. No i tak to wygląda. Kolejna sprawa, nadmanganian potasu możemy też podać. Z nadmanganianem uważamy, nie dajemy tego dużo, nie dajemy tego często, ponieważ jest to dobry środek, bardzo dobry środek na grzyba, na różne bakterie, ale również on wali i te lepsze, chociaż nie jest antybiotykiem. Także on wali dużo <laughs> i dobrych, i złych rzeczy. Także z nadmanganianem nie przesadzamy. Jedna tabletka, w tabletkach tylko znam dawkowanie. Także mówię, to ta jedna tabletka malutka jest na 5, można na 4 litry góra dać wody. Kurczę, nie ma seksu jeszcze. <laughs> Także można się tym wspierać takimi rzeczami, jeżeli te rzeczy nie pomogą, <clears throat> wtedy można sięgnąć po antybiotyk, ale raczej naprawdę nie potrzeba przy młodych tych antybiotyków, bo to nie jest adeno, tylko to jest bardziej problem z trawieniem. I tak to wygląda. Także pamiętajcie koledzy, mokre oczy, rywanol, jeżeli coś z niestrawnością, krople żołądkowe oraz Nadmanganian potasu. Jeżeli to nie pomoże, stado będzie no, dalej chorować, wtedy możemy sięgnąć po porady weterynaryjne. Sami nie robimy nic, bo ostrzegam przed miksami. Miksy działają jak najbardziej, nawet te podróbki 5 w 1 działają. Oczywiście, ponieważ jest to zbiór 5 antybiotyków i na pewno któryś może wstrzelić, tylko z tym, że po takim leczeniu później mamy bardzo dużo lekooporność. Tak to, koledzy, wygląda u mnie pokrótce, na szybko, jakieś porada i tyle. No będziemy się bawić młodymi gołąbkami, tak jak powiedziałem, tu odpuszczam. No niestety. Jeszcze opowiem wam taką fajną, ciekawą historię, że dzwonił do mnie też kolega, mówi, że tam w oddziale też ma takich delikwentów, co poinwestowali kasę w gołębie, po 3, po 5 tysięcy, po 10 tysięcy płacili, narąbali tych gołębi, same podobno perły. No tam tatuś sponsorował, mają kasę. No i nie mógł, kurde, lotów nigdy skończyć. I kolega mówi, że bardzo marnie mu to wychodziło za każdym razem. I ta złość aż się wylewała z niego. Właśnie kolega mi tak mówił. No. Także, no niestety, praca z gołębiami, serce do gołębi, mówię, to pewnie by pomogła. Pieniędzmi nic nie zrobimy, to by było za łatwe, żeby kupić i latać. <clears throat> Także proszę się nie martwić wszystkim tym, którzy tych pieniędzy nie mają, że wyniku nie zrobią, bo zrobicie, zrobicie. Widzicie tutaj po <laughs> moich filmach, no ja też nie mam super gołębników, nie mam kasy, nie wiadomo ile, mam tyle, żeby przeżyć. Widać gołębniki stare, rozpadające się, ale lecieć można, można lecieć, można wygrywać. Także myślę, że jestem wzorem dla tych biedniejszych ludzi, młodych przede wszystkim, młodych hodowli, że można wygrać. Trzeba mieć tylko serce do gołębi, jakieś podpowiedzi dobrych hodowców, akurat ja na takich trafiłem. No i tyle. No i na końcu jeszcze bym chciał pozdrowić tam wszystkich moich oglądających, wszystkich moich fanów, jak i wszystkich moich kolegów.
No i tak nazwiskami nie będę wymieniał, bo mogę kogoś pominąć i będzie później na mnie zły chodził. Także koledzy, kończę. Będę miał troszeczkę czasu, to pewnie poodwiedzam co niektórych kolegów. Przyjadę do Was na lot, koledzy. Ponagrywamy jakieś filmiki i będziemy się bawić dalej, ale na tą chwilę mówię basta, bo no szkoda mi ptaszków i tylko ptaszków. Ja bym leciał dalej, no bo jestem ambitny, ale tak jak żeśmy przeanalizowali to z żoną, żona no, ma troszkę większe serce i chłodniejszą głowę i mówi, że bez sensu jest po prostu, żeby <clears throat> komuś tam coś udowadniać. A udowadniać nic nie musimy, bo i tak pokazywaliśmy, że byliśmy w czołówce, byliśmy po tylu lotach na trzecim miejscu. Gdyby nie lot czwartkowy, że musiałem dać z gołębie z 50, byłoby całkiem inaczej. Także cały czas u nas jest czołówka. Myślę, że jest super na taką młodą hodowlę. Jakby to można było powiedzieć, jest zajebiście. Jestem zadowolony. Nie jestem tylko zadowolony z tych strat, które były z powodu tych bomb, ciężkich lotów. Ale ogólnie hodowla uważam, że jest super. U nas oddział ma coś koło 140 hodowców, także łapać czołowe serie w małą ilością gołębi, małym stadem. Myślę, że jest wszystko dobrze to, co robimy. I obiecam wam, że jeszcze będzie głośno. <laughs> Tylko trzeba poczekać parę lat na to. I tyle. Pozdrawiam serdecznie. Raz jeszcze. Trzymajcie się. Maksiu. Tutaj jeszcze. Maksiu, wam się pokażę. Chodź, Maksiu, chodź. O, Maksik. Tak. No i to by było na tyle. Trzymajcie się wszyscy. Głowa do góry. Jeżeli musicie podjąć taką decyzję trudną jak ja, podejmijcie. Gołębie wam się odwdzięczą. Na razie.